Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na kolejne wspólne rozwiązywanie egzaminu na prawo jazdy na kategorię B. To zaczynamy. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zabezpieczyć miejsce zdarzenia? Widzimy, że tam się coś dzieje, jest dym, więc tak, jak najbardziej tak. Powinniśmy zabezpieczyć. Czy w tej sytuacji masz obowiązek niezwłocznie usunąć pojazd z przejazdu tramwajowego? Tak, powinniśmy go usunąć. Czy widoczna pod znakiem ostrzegawczym tabliczka wskazuje układ torów i drogi na przejeździe tramwajowym? I tu mamy tą tabliczkę. Tak jest. Czy w tej sytuacji wolno Ci wjechać na pas ruchu po lewej stronie? Obowiązują nas żółte znaki, linia ciągła. Nie możemy. Nie. Czy w tej sytuacji jesteś ostrzegany o występującym po obu stronach jezdni zwężeniu, które może powodować utrudnienia ruchu? I tak, dokładnie tutaj mamy ten znak, czyli tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek użyć kierunkowskazu? Mamy nakaz jazdy w prawo, będziemy zmieniać kierunek jazdy, więc tak. Czy jako kierujący możesz oddalić się od pojazdu, którego silnik jest w ruchu? Nie, nie wolno nam. Czy w tej sytuacji, zamierzając skręcić w prawo, powinieneś jechać dalej zajmowanym pasem ruchu i zmienić go bezpośrednio przed skrzyżowaniem? Nie, bezpośrednio przed skrzyżowaniem nie, ponieważ tam będzie już linia ciągła. Czy tym pasem ruchu wolno Ci jechać na wprost? Jest to pas do zawracania, więc nie. Czy na tym skrzyżowaniu masz obowiązek włączyć kierunkowskaz, zanim skręcisz w prawo? I ponownie mamy znak nakaz jazdy w prawo, więc tak. Czy w tej sytuacji na autostradzie wolno Ci kontynuować wyprzedzanie pojazdu z prawej strony? Tak, możemy na autostradzie. Mamy jezdnię w jednym kierunku. Tak. Czy w przedstawionej sytuacji umieszczona pod znakiem tabliczka wskazuje odległość znaku od miejsca, w którym masz obowiązek zatrzymania się? Będzie pobór opłat? Tak, więc w tym wypadku tak. Czy w tej sytuacji masz prawo użyć sygnału dźwiękowego? Wjeżdżamy w strefę zamieszkania, mamy osobę niepełnosprawną? Nie, ona ma pierwszeństwo, nie. Czy w tej sytuacji wolno Ci wyprzedzić samochód ciężarowy? Samochód włączył kierunkowskaz, będzie skręcał? Nie, nie wolno. W przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu zamierzasz skręcić w prawo. Czy musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu rowerzystom jadącym z naprzeciwka i skręcającym w lewo? Nie, my skręcamy w prawo, nie. Czy wolno Ci zwiększyć prędkość, jeżeli jesteś wyprzedzany przez inny pojazd?
Nie, podczas bycia wyprzedzanym przez inny pojazd nie powinniśmy zwiększać prędkości. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się dokładnie przed przejściem dla pieszych? Mamy tutaj znak stop, ale zatrzymujemy się nie przed przejściem dla pieszych, a przed linią bezwzględnego zatrzymania, czyli nie. Czy wolno Ci rozpocząć wyprzedzanie pod wiaduktem? Generalnie tak, wolno nam wyprzedzać pod wiaduktem, czyli tak. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci wjechać na widoczny przejazd kolejowy, jeżeli czerwone światło już zgasło, ale pół zapory nie zostały jeszcze całkowicie podniesione? Jeżeli nie zostały jeszcze całkowicie podniesione, to nie wolno nam. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się, jeżeli byłoby to związane z gwałtownym hamowaniem? Nie, jeżeli jest to związane z gwałtownym hamowaniem, wówczas nie musimy się zatrzymywać. Jaki odstęp należy zachować podczas wyprzedzania kolumny pieszych? A. Bezpieczny, ale nie mniejszy niż 0,6 metra. B. Bezpieczny, ale nie mniejszy niż 0,8 metra. C. Bezpieczny, ale nie mniejszy niż 1 metr. I powinien być to bezpieczny, nie mniejszy niż 1 metr odstęp, czyli odpowiedź C. Jesteś uczestnikiem lub świadkiem wypadku drogowego. Jak należy postąpić, gdy na poszkodowanym pali się ubranie? A. Przewrócić osobę na ziemię i ugasić ogień poprzez przykrycie na przykład kurtką, kocem, płaszczem. B. Poczekać na przyjazd straży pożarnej. C. Ugasić ogień gaśnicą. Powinniśmy przewrócić tę osobę i spróbować ugasić kurtką czy kocem ten ogień, czyli odpowiedź A. Jaki może być skutek zużycia amortyzatorów kół kierowanych? A. Zwiększenie przyczepności kół do jezdni. B. Zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu. C. Zwiększenie skuteczności hamowania. I będzie to zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu. Odpowiedź B. Jaka jest dopuszczalna minimalna głębokość bieżnika w oponie niewyposażonej we wskaźnik granicznego jej zużycia? A. 1,6 mm, B. 2,6 mm czy C. 3 mm. I przepisy określają to jako wielkość 1,6 mm. Odpowiedź A. Na których drogach publicznych masz obowiązek zapinać pasy bezpieczeństwa? A. Na wszystkich drogach, B. Tylko na drogach twardych, C. Tylko na drogach poza obszarem zabudowanym. Musimy zapinać na wszystkich drogach, czyli odpowiedź A. Czego nie masz prawa robić, gdy kierujesz samochodem osobowym? A. Przewozić osób w stanie nietrzeźwości. B. Korzystać z telefonu wymagającego trzymania mikrofonu w ręku. C. Używać tempomatu na obszarze zabudowanym. Nie wolno nam korzystać z telefonu, który wymaga trzymania mikrofonu w ręku. Odpowiedź B.
Czy naruszasz przepisy ruchu drogowego, jeżeli kierując pojazdem rozmawiasz przez telefon trzymając go w ręku? No właśnie o to przed chwilą było pytanie. A. Nie pod warunkiem panowania nad pojazdem. B. Nie pod warunkiem, że telefon trzymam oddalony od ucha z włączonym trybem głośno mówiącym. Tak, nawet wówczas, gdy telefon trzymam oddalony od ucha z włączonym trybem głośno mówiącym. I tutaj prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Nawet wówczas, gdy trzymamy oddalony od ucha. Co powinieneś zrobić w tej sytuacji? A. Masz prawo zmienić pas ruchu na lewy. B. Powinieneś pozostać na zajmowanym pasie. C. Podczas zmiany pasa ruchu nie musisz zachować szczególnej ostrożności. Widzimy tutaj w lusterku auto. Powinniśmy pozostać na zajmowanym pasie ruchu. Odpowiedź B. Jaki wpływ ma stosowanie pasów bezpieczeństwa na powstanie obrażeń ciężkich przy zderzeniach czołowych? A. Zmniejsza ryzyko powstania obrażeń ciężkich lub śmiertelnych. B. Zwiększa ryzyko powstania obrażeń lekkich. Nie ma wpływu na ryzyko powstania obrażeń bez względu na ich rodzaj. I oczywiście zmniejsza to ryzyko powstania obrażeń ciężkich, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Jaki odstęp należy zachować, wyprzedzając motocyklistę? A. Bezpieczniejszy niż 1 metr. B. Każdy odstęp, ale bezpieczny. C. Nie mniejszy niż 1 metr. Powinien być to odstęp nie mniejszy niż 1 metr. Odpowiedź C. Na jakie czynniki i okoliczności musisz zwrócić uwagę, dobierając bezpieczną prędkość jazdy do panujących warunków drogowych? A. Tylko na znaki zakazu. B. Rodzaj nawierzchni oraz warunki panujące na drodze. C. Tylko na prędkość jazdy innych uczestników ruchu. Powinniśmy zwrócić uwagę na rodzaj nawierzchni oraz warunki panujące na drodze. Odpowiedź B. W jakich warunkach drogowych dozwolone jest używanie łańcuchów przeciwślizgowych? A. Gdy kierujesz pojazdem w okresie od początku grudnia do końca lutego, niezależnie od tego, czy droga jest pokryta śniegiem. B. Gdy temperatura powietrza jest mniejsza niż 0 stopni Celsjusza, niezależnie od tego, czy droga jest pokryta śniegiem. C. Gdy droga jest pokryta śniegiem. No, warunkiem używania łańcuchów jest to, że droga jest pokryta śniegiem, czyli odpowiedź C. Mamy to, mamy 74 na 74, czyli wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. I dzięki za wysłuchanie. Pamiętajcie, serwis ltesty, macie całą aktualną bazę, również w aplikacji. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam.